O Panie mój, Ty wiesz, jak bardzo ufam Tobie i szukam Cię co dzień, bo niczym jestem sam. Naucz mnie, Panie, spełniać Twoją wolę, bo Ty jesteś moim Bogiem. Niech mnie Twój dobry duch prowadzi, bo Ty jesteś moim Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Naucz mnie, Panie, spełniać Twoją wolę, bo Ty jesteś moim Bogiem. Witajcie, bracia i siostry, w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci z całego serca za każde dobro, które dziś otrzymałem, i przepraszam za wszystko, czym Ciebie zasmuciłem. Kończąc ten dzień, proszę o błogosławieństwo na nadchodzącą noc i potrzebne łaski, aby dobrze przeżyć to wszystko, co mnie jutro spotka. Przepraszam Cię, Boże, za wszystkie moje grzechy, zaniedbania, niedoskonałości i szczerze za nie żałuję. Spokojnie do snu zamknę oczy, wiedząc, że nade mną czuwa Twój anioł. Amen. Bracia i siostry, gdzie jest Chrystus, tam jest życie. Niech Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus z Duchem Świętym zawsze udziela Ci wsparcia. Niech Bóg Cię chroni i wzmacnia. Niechaj Bóg będzie zawsze w Tobie, aby Cię pocieszyć, gdy ogarnie Cię smutek. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże.
O Panie mój, Ty wiesz, jak bardzo ufam Tobie i szukam Cię co dzień, bo niczym jestem sam. O Panie mój, Ty wiesz, jak bardzo ufam Tobie. Ludziom chcesz do serc swe miłosierdzie wlać. O Panie nasz, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. On czeka na nas w każdej chwili dnia i w każdej porze nocy czeka na nas Pan. Więc idźmy razem, nie zwlekając dłużej, kiedy czeka na nas Pan. Podaj mi swą dobrą dłoń, podaj mi swą dobrą dłoń, byśmy mogli iść do Pana, byśmy mogli iść do Pana. On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją, Jezus mój Pan. On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją, Jezus mój Pan. Jezus mój Pan. Jezus.